Rozmawiamy z panią trener zespołu M U K S Jantar Kalisz po zakończonym turnieju Młodziczek, który odbył się w Komornikach. Pani trener, przyjechaliście bardzo okrojonym składem, właściwie tylko osiem zawodniczek, w tym jedna libero. To jakieś braki kadrowe związane z kwarantanną, czy macie po prostu mniejszy skład?
Nie, mamy dziewięć osób, jeżeli chodzi o zespół. Niestety jedna nie mogła się zebrać z powodu jednego samochodu ośmioosobowego.
Czyli wszystkie chętne, wszystkie chciałyby pojechać, ale ze względu na samochód. <laughs>
Dokładnie.
Drużyna jest bardzo fajna, bardzo wyrównany skład, aczkolwiek rzeczywiście liderką jest pani kapitan.
Tak, zgadza się.
Natomiast gracie właściwie wszystko. Gracie i środek, prawe, lewe, pipe. Jak długo dziewczynki trenują?
Dziewczyny trenują w większości od początku mini siatkówki, czyli od dwójek. Kilka osób dopiero przyszło grając czwórkami. Także zespół prosperuje. Są to młode młodziczki, które jeszcze za rok będą drugi sezon grały młodziczek. Mają czas ogrywać się. Także tylko treningi wystarczy.
E, czyli w tym roku nabieranie doświadczenia, w przyszłym roku wyższe cele i z pewnością już będziecie chcieli powalczyć w tej grupie jeden szesnaście.
Bardzo byśmy chciały. Mam nadzieję, że tak będzie.
A jak w czasie obecnej sytuacji, w czasie pandemii jakoś um, koliduje ona z waszymi treningami, jakoś macie problemy ze zbieraniem dziewcząt na treningi, no bo nauka zdalna, e, a treningi normalnie ile razy w tygodniu trenujecie?
Tak. Treningi trzy razy w tygodniu, dwie godziny popołudniami, także dziewczyny nie mają problemów. Chętnie przychodzą, chcą, także wykorzystują.
Z taką panią trener to na pewno, aczkolwiek zawsze macie jakieś przystoje na początku seta, bo zarówno w meczu z Komornikami, jak i we wcześniejszym z Kolibrem zaczynacie od zero dwa, od zero cztery, chyba z Kolibrem Ostrzeszów było nawet chyba zero pięć w pewnym momencie, później natomiast wszystko idzie łatwo, to jest jakaś chwila dekoncentracji.
Wydaje mi się, że brakuje takiej pewności siebie dziewczynom. Wiedzą, że mogą, mają potencjały oczywiście, tylko nie wykorzystują nieraz. Gdzieś potrzebują jakiejś takiej większej siły przebicia chyba momentu odskoczni, kiedy zaczną grać to, co potrafią po prostu.
Widać, że zespół fajny, zgrany, dziewczyny się lubią, wspierają każda jedną.
Dokładnie.
Atmosfera fajna panuje.
Uczymy atmosferę od samego początku, jak tylko przychodzą, żeby jedna drugą mogła wspierać. Czy umie, czy nie umie, jedna drugą musi wspierać.
Fajny zespół rzeczywiście, w takim razie życzę sukcesów. W tym sezonie jeszcze macie co grać, a w przyszłym no to już o te najwyższe cele.
Oczywiście. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
<laughs>